No i co? I lecimy. <laughs> Gdzie jest Amelia? Dziękuję za, za klipka, Tomek. Dzięki. <laughs> Gdzie jest Amelia? <laughs> Nie ma. Amelia podąża za e, z tajemniczym Beaumontem w góry, gdzie ukryty jest skarb. Na miejscu zaś czeka ją spotkanie z dawno niewidzianym znajomym. Co to będzie, co to będzie? Nie wierz francuskim inspektorom.
Daleko jeszcze?
Już blisko, widzisz? Tam, w jas...
Amelio, stój! To pułapka. To przywódca kręgu.
Kanienkę?
Za długo za mną łazisz, starcze. Załatwimy sprawę raz na zawsze.
Nie dzisiaj, Beaumont. Nie jestem sam.
Dziękuję.
Dziękujcie czerwonoskóremu. Tropił was przez wiele mil w tym trudnym terenie.
Skąd wiedziałeś o Beaumoncie?
Później, teraz nie ma czasu. Wykuszcie Beaumonta z kopalni. Ja sprowadzę pomoc z sąsiednich wiosek.
No, mało brakowało. I był koniec. Teraz misja, misja chodzona. Tak zwana. Dam, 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 jednak dziadek się okazał zły, no kto by się spodziewał. Kto by się spodziewał, leżę kościany.
Muszę sprowadzić pomoc z indiańskich wiosek.
Podczas gdy Kanienkę szuka pomocy na zewnątrz, my poszukamy Beaumonta.
I'm ready. I'll do it.
No, to jest misja chodzona, bo nie mamy tutaj nic, tylko mamy tę armię i sobie po prostu chodzimy, jest taka fabularna.
I'm going now. Right. I'll do it. Yes, I'm going now. Right. I'll do it. Right. What is your command? I'll do it. I'm ready.
I to wojsko musi nam starczyć do końca misji.
I'm going now. Right. I'll do it. Right. Yes.
Odszukaj Beaumonta.
What is your command? I'm going now.
Idę zobaczyć, czy nie mam czegoś słodkiego, bo mi się chce. Okej.
I'll do it. I'm going now. I'll do it. Right. I'll do it.
Uparta jesteś, co?
I'm going now. I'll do it. I'm going now.
Nie masz pojęcia, z czym się mierzysz, ale mniejsza o to.
I'm ready.
Zabić ich.
Right.
What can I... Right, I'll do it.
Dobra.
I'm going now.
Yes, I'm going now. Right. I'm going. Attack! What is it? Right. I'll do it. I'm going now. To battle!
Dobra, będziemy robić tak, żeby bohaterowie szli naprzód.
Attack! To battle! Right. Attack! I'm ready. I'll do it. I'm going now. To battle!
I'm ready. I'll do right.
What is your command? Attack!
Żeby nie tracić armii po prostu.
To battle!
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Okej.
I'm ready. I'm going now. I'll do it.
O, kanienkę.
Możecie nam pomóc?
Ludzie z kopalni wystraszyli stada. Przynieście nam żywność, a dostaniecie wojowników, którzy pomogą wam pokonać piechotę.
What is your command? Yes, I'm going now.
Beaumont schował się w głębi kopalni.
Right. I'll do it. What is your command? I'm going now.
O, więzienie.
Yes.
Więzienie, a w więzieniu jakieś wojsko, więc wydostańmy ich.
Right.
Czemu nie?
Dziękuję ci za pomoc, ale w kopalniach pracuje jeszcze wielu niewolników.
I'm ready. I'll do it. To battle!
O, mamy wóz. Pierwszy. O nie, ile ich idzie tu, co? Zostaw mnie!
I'm ready. I'll attack. I'm right. I'll do it.
Zostaw moje wojsko. Tu ogólnie na dole są takie trzy obozy, z których możemy pozyskać wojsko. Właśnie jak zawieziemy te wozy z jedzeniem.
Wyślijmy ten wóz do Kanienke. W zamian za żywność otrzymamy pomoc.
Tutaj są tacy, co biją wręcz. Tam po środku byli tacy, co strzelają, a tutaj na końcu byli szamani, którzy leczą i ja bym wziął tych szamanów.
Amelia przysłała żywność. Muszę odprowadzić ten wóz do jednej z indiańskich wiosek.
Wziąłbym ich troszeczkę, bo jednak... Jednak to się przyda. O, tutaj.
Dzięki tobie przetrwamy do powrotu stad. Nasi łowcy pomogą ci walczyć z ludźmi z kopalń.
Fajni łowcy.
What is your command? Right. I'm going now.
Można by tu uzbroić małą armię. Musimy zniszczyć tę broń.
Zniszcz wszystkie składy broni. O, to jak w pierwszym akcie. W pierwszej kampanii była misja z tymi składami broni.
Uwaga! Białe zwierzęta!
Wilki. Puść mnie.
Yeah.
Ike.
Ej, biją te wilki. O nie, zjedli.
What is your... I'm going now. I'm ready. Right. Attack!
Niestety jednego załatwili.
Going now.
Trochę szkoda.
I'm ready. Right. I'll do. I'm going now. Right.
Witam.
I'll. I'm go. Right.
No co tu się dzieje? Nie wiem, czy mamy z nimi szanse jakiekolwiek. Z tymi z ułanami, bo gdybym wziął tych tutaj, co biją wręcz, to może i bym miał szansę.
Yes?
Teraz tak średnio. Dobra, chodźmy tutaj zwiedzić. Ej, tu coś mamy.
What can I do? I'm ready. I'll do it. Right.
Yes. Recht. Iwol.
Dobra, wózek i teraz... Uuu, co tu mamy? Pieski? Dobra, bijcie. Tu chyba też będzie wyjście i takie wejście w sumie numer dwa, więc tu będzie troszeczkę bliżej.
Commandement.
Co? Oni tu są? To ja pomyliłem, to na środku byli ci. Chyba że zmienili. Tutaj są ci, co strzelają. Nie no, znowu te wilki.
Dobra, chodźmy tam na górę, spróbujmy teraz zawalczyć z tymi. Zresztą ich jest sześciu. Kawaleria będzie bolała. O, tam wózek jest. Może po ten wózek pójdziemy. Nie wiem. Co tu jest? O! Tu są ci, co walczą, to ich
What is your command?
What can I... I'll do it.
uwolnimy.
Right. I'll do it. Right. I'm ready. I'm right. I'm going now.
Ale strzeliła. Mam rożka waniliowego z sosem wiśniowym. O, fajnie. Lubię takie rzeczy. O, wojownik, wojownicy mamy ich tutaj teraz ładnie. I teraz możemy iść tam na górę. No ta misja jest bez, bez takiej tradycyjnej gry, tylko właśnie taka o. O, mamy jakieś boosty na przykład do zdobycia w skarbach,
I'm ready. Right. Attack! I'll do it. To battle!
które zwiększają punkty życia żołnierzy. O, ma sto pięćdziesiąt i jak wezmę skarb, to ma...
Commandament.
Aha, nie, nie zwiększyło się.
Ready. Yes.
A nie, zwiększyło. O, o, osiem. O, tu jest Beaumont.
Za wolno, szeryf. Zanim się obejrzysz, będę już daleko stąd.
Ale uciekł. <laughs> Gorąco mi. No u mnie dzisiaj jest gorąco, ale nie to co było.
What can I do?
O wiele chłodniej dzisiaj się zrobiło. Zginął ktoś, czy wszyscy przeżyli? Chyba wszyscy przeżyli.
Hi. Igual. Yes. Igual.
Wózek.
Igual.
Uciekamy wózkiem.
Yes. Ready.
Niech wózek jedzie tutaj do tych wiosek po wojsko.
Yes.
Weźcie tutaj.
I'm ready.
Musimy zniszczyć składy broni. Tak jak jest w zadaniu dodatkowym. Więc to zrobimy.
Commandment.
Tak, stąd wzięliśmy szamanów, stąd strzelających.
Imenaso.
Następny wóz od Amelii.
Yes. Igual.
A tutaj jest wojsko, które bije chyba, nie?
Imenaso. Yes. Imen. Yes. Igual. Imenaso.
Nareszcie żywność.
Tak jest.
Nasi łowcy są na twoje rozkazy.
Wojownik Nutka.
Drewniana pałka. Na czym oni są mocni? Na kawalerię. No to dobrze, że ich trochę mamy. Czemu wy tego nie bijecie, co? Wygląda, jakby miała być jakaś pułapka znowu z tymi zwierzętami. Oczywiście, już lecą. Ty idź tu po skarb. Co za skarb? Zwiększa życie posiadacza o trzydzieści procent. No to Amelia niech idzie po to.
Yeah, I'll, I'm going now. What can I... Right. I'm go... Right. I'll do it. I'm, I'm right. I'm going now.
Ozdobny pistolet. O, ma tysiąc sto pięćdziesiąt życia, dzięki. Okay, musimy iść teraz już naokoło, bo tutaj wszystko zwiedziliśmy. Wezmę trochę kamerkę większą. O. Bardziej rozdysponuję tutaj miejscem. Wóz zaopatrzenia kolejny.
Yes, right.
Ładnie bijemy. Oho, idą.
What can I'll do it. Right. I'm ready. Right. What can I do? I'll attack. Right. Yes. Attack! What can I do? Right.
Okej, załatwili jednego niestety.
I'm ready. Attack! Yes. I'm going now. I'm ready. Right.
No trudno, to sobie weźmiemy kolejnych.
Yes.
Tutaj jedź. A tu jest coś na zewnątrz jeszcze? Tam trzeba się przejść.
Yes. Come on.
Muszę odprowadzić wóz do jednej z indiańskich wiosek.
Przecież ty tu jesteś w środku, a nie na zewnątrz.
Dziękuję, przybyszu. Ci wojownicy pójdą z tobą.
Fajnie. Nie, on ma zasięg widzenia. A jest, tam siedzą, a tu nie ma przejścia, bo tu jest zarośnięte. Specjalnie tak jest zrobione. A mogę strzelić? A mogę.
Dobra, idziemy. Beaumonty. No, jak się... Dalej to nie jest naprawione. Jak się tu kliknie na domek, to... To Beaumont wyskakuje. Dlaczego? Nie wiem, ale... Tak o. Tak o jest. Idziemy dalej, armia rośnie.
Yes.
Muszkieterów z początku mamy dalej, żaden nie zginął.
Ready.
Pięknie. O, kolejny wóz.
Red, recht. Igual, re, igual. Imenaso.
Dobra, jedź tam w dół.
Yes. Attack!
What can I... I'll do it.
Yes.
What is your command? Yes. Attack!
Commandment.
Yes, right.
Yes.
Co my tu mamy? Współczynnik ataku zwiększy jednostek. No to bierzemy.
Kolejny wóz przysłany z kopalń.
Yes. Yes. Recht.
A tutaj? A dwieście punktów doświadczenia.
Go!
Ready.
Strzelaków najlepiej brać, bo
Yes.
Commandment. Ready.
What is your right?
tych wręcz to nie, nie za dużo, bo i tak wszyscy się nie, nie rzucą. A strzeli każdy.
Imenaso. Igual.
Kogo my tu mamy? O, więcej tych harcowników w klatce. Jeszcze więcej wojska dawajcie.
Ye Imenaso.
Dobra, jedź tym wózkiem tam. Nie wiem, czy więcej armii mi jest potrzebne, ale niech sobie tam jedzie. O, jesteśmy teraz po tej stronie tu. Tych wystarczy ośmiu strzelców bierzemy. No, strzelcy to robią tutaj taką robotę, że nie ma co innych brać.
Zachować czujność, Beaumont to szczwany lis.
A co tu ma w lesie ktoś być?
I po ostatnim składzie broni kościanych.
O, tu się od... przejście się zrobiło, skrót.
I'm yeah, I'm going now.
Fajnie.
I'm going now. I'll do, I'm going now. I'm going now.
Wszystkie składy, o, wszystkie składy zdobyte. Tu jeszcze jakaś klateczka. Proszę, przed wejściem tu stoicie. Idziemy. Jeszcze wózki mi dajecie? To wy. Aż tyle to ja nie potrzebuję chyba wojska, co? Dobra, no jedź po tych strzelców, niestety daleko są. Ale trudno.
What can I'm going now. Yes. I'll attack.
Tu jeszcze o trzech muszkieterów. Fajnie.
Jesteśmy ocaleni.
I'm I'll do it. I'm going right.
No co, tutaj wygląda, jakby coś miało być. Oho, idzie coś. No. Idzie gruba armia.
What can I do? I'll do it.
Melia robi strzał z shotguna. O, są kościani już kościani, w sensie znowu ci. Dobrze. Strzelamy. Pięknie. Szukaj i zdobądź mapę. Jaką mapę? Beaumont uciekł, może zostawił coś za sobą. To wskaże kierunek jego ucieczki. Skarby mogą podnosić jedynie bohaterowie. Aha, skarby.
Yes, I'm go right. Right.
Seminolska mapa tu jest, o. Są jakieś skarby, a tu jest mapa.
Yes, Igual.
Yes?
A tu coś jest jeszcze, czy tylko takie o ozdobne? Tutaj chyba tylko ozdobne. Tu jest mapa, tak?
What is I'll do it. Yeah, I'm right.
Seminolska mapa pokazująca położenie księżycowego jeziora, warta trzysta punktów doświadczenia.
I'll do it.
Wygląda na to, że Beaumont dał nogę. Ale patrzcie na to.
Łatwo.
Amelio, minęło dużo czasu.
Tak. Pięć lat od pogrzebu taty. Co cię tu sprowadza?
Od miesięcy podążam tropem Beaumonta. Krąg Ossus sądzi, że znasz drogę do Jeziora Księżyca.
Znowu ta sama historia? Zapomniałeś, który mamy rok?
To nie bajka. Twój dziad John przekonał się o tym przed śmiercią. Teraz Beaumont jest przywódcą kręgu.
Krąg nie znajdzie nic nad tym jeziorem. Źródło młodości to tylko legenda. Gdzie jest Beaumont?
Uciekł, a przy tym zabił moich najlepszych ludzi.
Rozumiesz? Beaumont wyruszy na Florydę i wyciągnie od Seminoli to, czego nie dowiedział się od ciebie. Nawet jeśli źródło to tylko legenda, na bagnach Florydy jest dość hiszpańskiego złota.
Na Florydę? To jak w pierwszym akcie na Florydę płynęliśmy przecież.
Zatem ruszamy na Florydę.
Na tych, na Hiszpanów, gdzie była ta mapa z tymi statkami i złotem. Okej, mamy jedną rzecz do, do, do wydania. Zaawansowane plantacje. Wysyła jeden wóz z plantacją. Plantacje są tańsze, odporniejsze i mogą być budowane w dowolnej erze. Chyba to weźmiemy. To jest bardzo dobra, bardzo dobra rzecz. W szczególności jeżeli nie ma kopalń. Od razu mi lepiej, jeszcze zjem chipsy i będzie git. No i git. <laughs> Super.